Cześć siemanko, witajcie. Dzisiaj naprawdę gruby odcinek. Miałem go w ogóle nazwać Mega Opening za 50 tysięcy gemów, ponieważ wyszły wreszcie paczki dedykowane UTOTS, no ale za gemy niestety tych paczek nie otworzę, ponieważ są to paczki jedynie za FP-ki. Także najpierw zacznę od tej zwykłej za gemiki, ale i tak zapraszam Was do obejrzenia tego odcinka, bo gwarantuję, że będzie grubo. Będą paczki za FPki otwierane, będą exchange robione, też oczywiście te exchange 3, gdzie mamy gwarantowane karty UTOTS 97+, no i będzie gwarant UTOTS w gdzie? Oczywiście w evencie, także zapraszam Was do obejrzenia tego odcinka. Zaczynamy od Banzy, czyli no mogło być lepiej, ale nie jest najgorzej. W ogóle to zanim przejdę do UTOTSów, powiem Wam, że obecny Star Pass kończy się za tydzień, natomiast event TOTS będzie trwał jeszcze 2 tygodnie. No i słuchajcie, 2 tygodnie będzie trwał, natomiast Star Pass się kończy za tydzień, będzie nowy. I słuchajcie, Mistrzostwa Europy w przyszłym tygodniu i już zostało ogłoszone, że będzie event Euro w FC Mobile 11 czerwca, jak dobrze pamiętam. Także pamiętajcie o tym. Myślę, że będzie też fajny evencik. Zobaczymy, co nam tutaj zgotują deweloperzy. UTOTS mam, wiecie co, mam 470 punktów i mógłbym tą, wiecie, tu 500 punktów potrzeba. I ja tą paczkę otworzę, ale to przejdę na koniec, na sam koniec tego odcinka. Także poczekajcie, co ja miałem zrobić. Wiecie co, przejdę do sklepu. Exchange przejdę, ale to później. Mamy tak, Festa Unine Box i tutaj tak, nowe paczki za 300 FP-ków. Można zdobyć 8 różnych nagród i każdą z tych nagród zdobywacie raz. Czyli jak wam wyskoczy 2 razy Mascherano, to już znaczy, że drugi raz tego nie traficie, bo każdą nagrodę można trafić tylko raz. W ogóle, jeżeli chodzi o te paczki za FPki, to najbardziej by mnie kusiła ta paczka. 500% value i tutaj mamy gwarantowanego UTOTSa i to jest karta sprzedawalna. Także mega sprawa, ale ta paczka niestety kosztuje 3000 FP-ków, także jej niestety nie otworzę, bo po pierwsze ja nawet tyle nie mam, a gdybym nawet miał, to bardziej interesuje mnie, żeby otworzyć tą oto paczkę. To jest bundle, które można otwierać to codziennie bodajże.
To znaczy jest limit 1, ale jest zegar, że to jest chyba jeden na dzień. Tak mi się zdaje. Chyba że po prostu tak zrobili, że jest po prostu jedna. Ale tutaj mamy za 700 FP-ków gwarantowaną kartę UTOC, ale jest to karta niestety niesprzedawalna, także trzeba o tym pamiętać. No i od razu, nie przedłużając, tego bandelka otworzę i zobaczymy, co mi wyskoczy. Oczywiście gówienko, ale interesuje nas przede wszystkim to, co jest w drugiej części tej paczki, bo tutaj mamy UTOCa. 97, czy będzie coś... O, Brazylia, to dobrze świadczy. Ale Porto to już raczej dobrze świadczy, bo to mamy Wendela. No cóż, mogło być lepiej. Ale powiem wam szczerze, nie wiem, czy oglądaliście odcinek w poniedziałek. Jak nie, to wbijcie, bo miałem naprawdę farta. W ogóle jeżeli chodzi o te paczki UTOC, to tu są jeszcze za 700 takie, co można 10 ich otworzyć. Natomiast tutaj według mnie się tego nie opłaca robić, bo tutaj nie macie żadnego gwaranta, że traficie kartę 90+. Oczywiście później jak otworzycie 10 takich paczek, to macie gwaranta 97 i to sprzedawalnego, ale żeby tą paczkę otworzyć, musielibyście najpierw otworzyć w ciągu tygodnia jednego 10 tych paczek, czyli wydać 7000 FP-ków. To sobie przeliczcie na złotówki, że się to po prostu tutaj nie opłaca. Festa Junina Box. Przejdę do tego. W ogóle to wam w questach powiem, że tu są te questy o Pele. Dobrze, że dali Pele, ale z takim overallem, no niestety jest to karta po pierwsze niesprzedawalna, a po drugie już niegrywalna, ale Orej, król futbolu, może być tylko jeden i dobrze, że go tu dali. Wiecie co? Ze dwie paczki sobie otworzę. Liczę na tego Mascherano, że trafia, a jak nie, to na jakąś tą kartę 90+. No i mamy kartę 90, ale to zapewne ten Mixed Version Player razy 1, to mi się trafiło. Dobra, polecę jeszcze z jedną. Zobaczymy, co wpadnie. Resztę FP-ków na razie. O, są ekrany, to dobrze świadczy. Ale flaga Kolumbii raczej nie świadczy dobrze. No ale jest Falcao. Czyli tutaj mamy jednego gracza 92, 99. A więc no niestety mi Mascherano się nie trafił. Ale też tragedii jakiejś tutaj Nie ma. Dobrze, paczki tutaj otworzyłem w sklepie, także przejdźmy teraz do Exchange. No i tutaj, moi drodzy, jest ta paczka, o której mówiłem, UTOTS Player. 3 razy można ją otworzyć. Tutaj mamy 95, 98 graczy. 95 w ogóle nie mam, bo ostatnio je wszystkie przepaliłem. Ale można tutaj dać oczywiście kartę 96. Ja mam akurat 12, a nawet 13 zawodników. To sobie te 96 po prostu przepalę, co mam. Ale zanim przepalę 96, no bo wiecie, po co przepalać 96, jak można włożyć 95? Zrobię pozostałe exchange i liczę, że jakaś chociaż 95 wskoczy. W ogóle, to jak możecie tutaj zobaczyć na zegar, ta paczka odświeża się co 7 dni. Ja myślałem, że ona się będzie odświeżać co 3 dni, bo w poniedziałek wyszedł UTOTS i ta paczka odświeżała się co 3 dni, pamiętacie? Ja myślałem, że on będzie co 3 dni, a po prostu oni tak zrobili, bo się to wcześniej zaczęło w poniedziałek, a to się odświeża co 7 dni, także teraz będą 3 w tym tygodniu i za tydzień w czwartek jest ostatni tydzień Totsów i będziemy mieli ostatnią paczkę za 3, to znaczy 3 ostatnie paczki z gwarantowanymi utotsami. Dobra, lecimy na razie z tymi paczkami. 6 tutaj tych zawodników trzeba dać. Zrobię sobie ze 2 razy to. Może 95 akurat skoczy. Czemu by nie? Włochy. No niestety 95 nie ma. Zrobimy to jeszcze raz. Dam na razie tych graczy niesprzedawalnych. O, coś takiego. Może tu będzie. Albo ktoś może lepszy niż 95. No tu raczej chyba też nie będzie nikogo. No niestety nie mam tutaj farta. Wiecie co, może tą sobie otworzę. 94 tutaj trzeba dać. Sancho przepalę. Dobra, Fodena dam i Banzę. 3 dziewięćdziesiątki. No tam w ogóle mam więcej dziewięćdziesiątek. Tutaj trzeba 5 graczy. Nie wiem, czy mam czasem niesprzedawalnych. To na razie sobie dam, ale chyba nie mam. A nie mam. 97 włożę. Wiem, mógłbym 80, 97, 87 oczywiście. Wiem, oczywiście 85 bym mógł włożyć, ale one mam sprzedawalne. Tych graczy mam niesprzedawalnych, to wolę ich przepalić. No tu raczej też nikt dobry Bogana. No 90.
Dobra, wiecie co, może jeszcze raz to zrobię. Tu mam niby graczy sprzedawalnych. Lucasa Vazqueza, on ma 9. Dobra, 93 przepalę, tego gościa przepalę, tego i... Dobra, niech stracę. Bakayoko przepalę. A tamtych, te 4 93 to się sprzeda. To znaczy Vasqueza, on się na pewno sprzeda, bo 9 milionów kosztuje. Dobra, jeszcze raz to zrobię i później to codzienną 94 odbiorę i przejdę do tych trzech paczek z gwarantami. Może tu wskoczy 95. O, Argentyna, dobry znak. Center back. Ale Lens to nie jest dobry znak, bo niestety same 94 mi wpadają. No cóż, TOTS razy 3. Tu może będzie szczęście, także lecimy po kolei. 94 mi trochę wpadło, także będzie jeszcze na następne dni, na przepółkę. Lecimy z tematem. To jest ostatnia szansa, że tu wskoczy 95, a jak nie, to trzeba po prostu 96 przepalać. No cóż, Szkocja, no to... No, szczęścia nie miałem, ale teraz crew tego odcinka, ponieważ lecimy z utotsami. W ostatnim odcinku miałem szczęście, Vinicius mi wpadł, Hernandez i tak dalej, Foden też. Zobaczymy, jak będzie teraz. No, tak jak powiedziałem, trzeba 96 przepalić, także cóż, lecimy po kolei. Czy ktoś mi się tu przyda? Raczej nie. Także lecimy z pierwszą paczką. Gwarantowana karta UTOTS 97+, a jest nim zawodnik z Haaland? Haaland! Ja pierdzielę! Ale nie wierzę. No niby się cieszę, ale no teraz przez to, że trafiłem Haalanda, jestem skazany na to, żeby grać Haalandem, a no trochę się tego boję, bo dużo ludzi mówi, że Haaland to jest drewno, ale no <laughs> będzie trzeba grać Haalandem, ale no naprawdę super. Karta 99 Haaland skoczył. Cóż, lecimy dalej z tematem. Zobaczymy, co wpadnie teraz. W ogóle mam mega farta, bo żadna 97 mi nie wpadła. Już 4 te paczki otworzyłem. No tu pewnie będzie 97. Chodź, Argentyna! Messi! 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 Jest!
UTOTS Messi 99. Ale daje. Ale daje. Nie do wiary. Haaland, Messi, Vinicius. Cały atak UTOTS 99. Karta warta 700 milionów. Kurde. A to jest karta przecież do bez rank upa. To kurde. Ile ja Mascherano będę musiał mieć, żeby te karty ulepszyć. <laughs> Na złoty. Ludzie drodzy. Ale daje. Jaki fart. To jak taki fart, to lecimy po prostu z tematem dalej. <laughs> No i tutaj się nie oszukujmy. Tu już musi być 97. <laughs> Bo by widocznie podkręconego dropa mi dali. <laughs> No Uruguay, no to tutaj... Choć Fede Valverde to jest 9-8. Fede Valverde, fajnie też. Czy będę nim grał? No nie wiem. Ale ludzie drodzy, 6 UTOTS gwarantowanych paczek otworzyłem. Żadnej 97 nie trafiłem. A trafiłem Viniciusa, Haalanda i Messiego. Atak. Trójka, UTOTS, atak do końca edycji. Mega, mega. A to nie jest ostatnia rzecz, którą przygotowałem na ten odcinek. Przejdźmy przecież do UTOTSów tutaj eventu. I wiecie co, mam 470 punktów i tutaj na tą... No tu jest niby karta 9-4, 99 sprzedawalna, ale zaś się tak mi oddało, że teraz mi po prostu tutaj 94 wskoczy, znając życie. No wiecie co, ja 98 chcę. Może wskoczy ktoś, kogo nie ma, a może wskoczy Messi drugi raz, czemu by nie. <laughs> 500 punktów trzeba. Jest możliwość 50 punktów kupić za 200 FP-ków. Mógłbym poczekać do jutra, ale chcę tą paczkę mieć już dzisiaj, także wydam te FP-ki, żeby mieć już spokój. Może dadzą jakieś w weekend paczki za gemy, to zrobię opening za gemy, bo wiecie, 50 tysięcy gemów mam. Ty, albo poczekajcie, bo ja o czymś jeszcze zapomniałem. Przejdźmy do sklepu i tutaj... Gdzie to było? Exchange. Tu są nowe paczki za... No tu są gracze niesprzedawalni. Dwa razy można to... Trzy razy. Ja raz trafiłem gościa 94. No zobaczymy, co wskoczy teraz. To są za oczywiście Division Rivals paczki. Bo przypomniałem, że no tu jest ten gość z Bolonii. Ze Szkocji. 9-4. No i zobaczymy, co będzie teraz. W ostatniej tej paczce. O, Brazylia.
No, 94 mi 3 wskoczyły. Także tak to wygląda niestety tutaj. No ja tutaj będę po prostu te co tydzień gemiki odbierał i liczę na to, że jakieś paczki dadzą, ale no mega, mega odcinek. No ale ostatnią paczkę się z wami pożegnam. Otworzę tą właśnie z niesprzedawalnym zawodnikiem, a później już będę po prostu leciał w te oferty za 80 punktów, licząc, że mi coś wskoczy. Ale chcę po prostu jedną tą paczkę odebrać. Także lecimy z tematem i zobaczymy, kto pożegna się z nami tym naprawdę niesamowitym odcinkiem, gdzie zbudowałem cały atak UTOC już do końca edycji. A może będzie jeszcze lepiej, bo jest to karta Salah! Ale po co mi Salah, jak trafiłem Messiego? Ale królu Egiptu, faraonie, dzięki, że się pięknie z nami pożegnałeś tym odcinkiem. Salah zawsze na propsie, no ale Messi 99. Wow, to jest naprawdę coś niesamowitego. Niesamowicie się z tego powodu cieszę. Messi, Salah, Haaland i inni się z wami żegnają. Także to tyle, do następnych odcinków. Jeżeli będą paczki w sklepie za gemy w weekend, to będzie odcinek. A jak nie, to dopiero w czwartek następny odcinek z FC Mobile u mnie. Naprawdę było grubo. Trzymajcie się. Cześć.